Trzy, cztery. Nie gub połowy.
No i po konkursie.
Nie, Paweł to może zje.
Paweł po.
On ma dużą jamę ustną.
Dziesięć.
Ale mały przełyk.
Tylko nie gub połowy paluchów. Kurwa, naprawdę jeszcze żyje.
Ups!
Ile czasu? Ile czasu?
I co wtedy?
Dwadzieścia.
To wygrywa.
I wygrywa.
Ale co wygrywa?
Talon.
Mężczyzną.
Talon.
Halo, na paluszki!
Talon na balon.
Ty, trzydzieści sekund.
Lajkonik sponsoruje wycieczkę.
Nie, nie ma szans.
Nie, jest szansa, ja widzę szansę.
Do Wieliczki.
Nie, już nie.
Ja nie.
Jeden kęs.
Jakie skupienie.
Zobacz, nie, da radę.
Musiałbym wszystko...
czterdzieści sekund.
Nie, nie da. Nie da. Bo...
Nie, da, nie, spróbuj, próbuj, próbuj, nie poddawaj, zajebiście blisko
Nie, zobacz.
<laughs> Jak mi tu ogródki
jest.
Prawie jesteś
wybiega.
Dawaj, dawaj.
facetem, Paweł.
Ale dziesięć by zjadł!
Nie, nie jest to powiedziane wcale.
Nie, to, to nie jest możliwe.
dziesięć.
Paweł!
Nie no.
Paweł!
Dawaj, dawaj, dawaj.
Pyk!
Paweł!
Połknij! Połknij!
Nie, nie, to nie, nie zdążę.
Dobra, poczekaj, koniec. A wejdź do końca, zobaczymy, ile czasu to zajmie.
Ale uśmiechnij się do kamery.
Musisz trenować i w przyszłym roku wystawimy w zawodach paluszka Lajkonik. Operacja tuning. Wilki od
Koniec? Jest, minuta dwadzieścia. To i tak w sumie.
To nie dużo, no i tak i tak.